Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć oto tych skinów. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego lipca na głównym kanale Wowka. Siemano, z tej strony Wowka, witam was na nowym kanale. Jest to kanał Wowka Plus, na którym będziemy tutaj dodatkowe odcinki po prostu sobie wrzucać. Dodatkowo macie właśnie tutaj skinki dla aktywnych widzów, więc naprawdę myślę, że super sprawa. Lecimy sobie od stu złotych do kosy w dzisiejszym odcinku. Zaczniemy sobie od bateleczki. Jakaś tutaj fajna batela będzie leciała. Mm. Na sam start, co tutaj by dać? Może tą... Nie, gold case'y, słuchajcie, trzy sztuki gold case'a, jeden na jeden, na taki, słuchajcie, dobry początek e, dzisiejszego odcinka, e, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Zaczekamy dosłownie chwilę, jeśli przeciwnik się nie znajdzie, no to ja sobie tutaj na spokojnie e, dorzucę bocika, bo musimy tutaj mieć naszą wróżbę. To jest nasza wróżba, słuchajcie. Czy dzisiaj będzie szczęście z nami, czy jednak nie? Jako pie... Czekajcie, tego nie pamięta. O, dobra, fajna, bardzo fajna naklejeczka. To jakieś tutaj nowe chyba naklejki zostały pododawane jakiś czas temu, bo nie otwierałem przez jakiś czas Gold Case'a i, i, i tam parę, ze trzy odcinki temu, czy coś na głównym kanale było i ten, i było widać dużo naklejek, których no totalnie wcześniej nie widziałem, przynajmniej tak mi się wydaje. Pamiętajcie o najlepszym kodzie na C S G O Skinsie, kod wowka, same wowka po prostu wpisujecie, macie dziesięć procent więcej przy wpłacie. Możecie dostać też jednego tutaj z tych skinów, na każdego z nich macie szansę właśnie przy wpłacie z moim kodem. I co, my będziemy lecieć tutaj dalej, więc pierwsza batelka dosyć dobra. Tutaj mamy te skrzyneczki, które zostały ostatnio dodane właśnie na C S G O Skinsa i tak kurczę mówię, zobaczcie, mamy sto dziewiętnaście złotych, więc w najgorszym wypadku wrócimy do tego, co było na starcie, ale w dobrym wypadku możemy trafić, słuchajcie, coś właśnie z tych fajniejszych skinów, więc może i to jest, słuchajcie, dobra myśl, żeby właśnie to zrobić. Więc okej, klikamy sobie to, tego Neon Glow Case'a i mamy z niego five seven, a nie widzę go tutaj w tych lepszych skinach, więc niestety chyba to nie jest nic mocnego, no nie jest, niestety nie jest to nic mocnego. Można by było jeszcze kliknąć e, tego Wild... Nie, dobra, to nie jest na tą okazję skrzyneczka, wam powiem. Ja raczej bym na przykład Gigabułę sobie kliknął. Gigabuła to jest taka skrzyneczka już dosyć stara. Dawaj Glocka, kurde, a nie tego P dwa tysiące. Feller. O, dobra, przynajmniej StatTrak. Przynajmniej StatTrak on podratował, przynajmniej chociaż trochę. Co tam, drodzy gracze, macie do zaoferowania? Bitwa dwadzieścia złotych, cztery osoby, underdog. Myślę, że to może być dosyć ciekawa opcja, no ale underdoga nie lubię. Nie, no <laughs> niestety chciałem powiedzieć. Niestety, niestety, no po prostu. Z tym trybem jakoś nie za bardzo mi po drodze. Czasami uda się, czasami się uda jakąś fajną batelkę wygrać, nie powiem, ale w głównej mierze, no to właśnie jak biorę underdoga, to trafiam najlepsze skiny, <laughs> tak jak właśnie widzicie, nie wygląda to bardzo często właśnie w ten sposób. No i tutaj Kurde, no chłopaki, trafcie coś, no. Kurde, <laughs> nie no. Dobra, to jest teraz mocniejsza skrzyneczka. Teraz jest mocniejsza skrzyneczka, więc chłopaki się teraz postarają, wszyscy potrafiają. No tak, no piękna M P siedem, jasne, że tak. No same najlepsze skiny oczywiście dla mnie, tylko podczas underdoga. Tak to, moi drodzy, bywa. Nie no, droga do kosy musi się udać, tutaj nie ma raczej innej opcji, tutaj trzeba działać. Yy, więc, więc, więc... Yy, pójdziemy takim sposobem, moi drodzy, że rzucimy sobie, nie wiem, support case'y, C cztery case'y, kurczę, może coś właśnie z tych tańszych skrzynek. Nie wiem, polećmy tak naklejkowo, polećmy tak naklejkowo. dwadzieścia złotych i trzy osoby. To też może być dobra opcja, właśnie wybranie bitwy trzyosobowej. No, może się to akurat sprawdzić. Myślę, że to akurat może się sprawdzić, więc dajemy sobie tutaj pyk, tutaj dajemy sobie pyk, no i lecimy. Ogólnie punkty eventowe dostajecie za otwieranie skrzyneczek eventowych i za doładowania, więc może skorzystamy właśnie sobie z tych skrzynek z eventu, żeby troszeczkę tych punktów zdobyć, bo wiecie, to jest zawsze bonusowa sprawa, z której można jakiegoś skina tam dostać. Więc co tutaj będzie się jeszcze działo? To słabe, te są akurat słabe naklejki, tej żadnej dobrej nie widzę. Teraz szansa na trafienie coś ciekawszego, nadal mi wydaje mi się, że nad nic przeciwników nie ma żadnego jakiegoś super naklejeczki, tutaj też bez szału. No ciężko jest mi nadrobić, ciężko mi jest nadrobić tego Adriana, jak widzicie. On to też nie widziałem tej naklejki zbytnio. I teraz dwie ostatnie skrzynie. I mamy, słuchajcie, okularki, które będą potężne, tak czy nie? Dosyć, dosyć potężne. Nadrabiamy troszeczkę i teraz jakimś super kozas... Aj, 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 Wave wleciał. Ruby Wave wleciał i rozwala tutaj gościu na sam koniec. pięćdziesiąt osiem złotych. Budżet zaczął się niestety kurczyć. Bitwa jeden na jeden, piętnaście złotych. Szybka bitewka. Szybkie zwycięstwo też miejmy nadzieję. Po tej fali porażek się powinno przytrafić. Pierwsza skrzynka nieszczęśliwa, druga skrzyneczka. O kurde, no przeciwnik nadal lepszy skinek. Nie wiem, czy Chocolate mi to podratuje. Chocolate, podratujesz to czy nie? Chocolate, masz taką możliwość, masz taką możliwość, ale nie chcesz. Oczywiście, że tak. Nie, widzowie, czemu fala taka niepowodzeń za mną idzie? No kurde. O dobra, tutaj chciałem dołączyć, nie zdążyłem. Tu jest pięćdziesiąt cztery złote underdog, okej, czyli mnie nie stać pięćdziesiąt cztery złote, dobra, nie ma problemu. Dobra, gracze nie mają dla mnie tej żadnej ciekawej propozycji. Może klikniemy sobie jakąś skrzyneczkę, ej, eventówkę klikniemy, to za dwadzieścia jeden złoty. Zawsze, wiecie, można zdobyć troszeczkę tych punktów eventowych, więc może akurat, może akurat by się to sprawdziło. Będzie okej, chyba będzie okej. Zaraz zobaczymy, zależnie też od stanu i jest okej, jest jak naprawdę okej. Dobra, entry fragger, okej, czyli entry fraggera sobie rzucimy teraz na bitwę. Dobra, niech to się kontynuuje. Entry fragger dwadzieścia jeden. jeden na jeden. jeden na jeden takie szybkie sobie zrobimy. Znowu trafić coś podobnego, przeciwnik troszeczkę gorszego i naprawdę zaczniemy podnosić się w górę. Tylko... Eee, P, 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 P. No kurde, te bitwy są totalnie nieszczęśliwe dzisiaj dla mnie. Zobaczcie, skrzyneczkę kliknąłem, elegancko poleciało. Idę na bitwę i kurde nie wychodzi. Nieszczęśliwe, naprawdę nieszczęśliwe są bitwy. Może pora zmienić skrzyneczkę po prostu na coś. Yy, może muzyczna, ratunkowa bitwa. Yy, trzy skrzyneczki, cztery, dobra, cztery, a może już w ogóle pięć. Nie, no dobra, nie jesteśmy na pięć. Czyli tak, byśmy rzucili sobie cztery music case'y. Do music case'a trzeba by było dorzucić tą skrzyneczkę. Nie, dobra, niestety się nie zmieści. Medium case, medium case powinien się zmieścić. No i idę w trzy osoby, no innej opcji tej widzowie raczej nie ma. Trzeba działać, słuchajcie, trzeba działać. Jeśli teraz mi się nie uda zwyciężyć, no to będzie problem. Dobra, bardzo szybko wypełniona bitewka. Czy też to będzie oznaczało zwycięstwo? Kurde, to jest mocne, to jest mocne, naprawdę mocne. Nie, dawać teraz dla mnie, dawać teraz dla mnie. Teraz jest pora, żebym ja zdobył coś ciekawszego. No i nadal widzę niezbyt ciekawe płyty po mojej stronie. Obu przeciwników zdobyło te lepsze płyteczki. Ja totalnie żadnej, totalnie żadnej płyteczki ciekawszej po mojej stronie. No to też raczej tutaj mocna płyta kolejna. Więc jak widzicie, skrzyneczki z płyteczkami jak najbardziej, jak najbardziej fartowne są. Tylko nie do końca dla mnie. Eee, zobaczmy, czekajcie, czy tutaj mi coś zostało. Niestety nie, niestety nie, nie wiem. By może, słuchajcie, jeszcze weźmiemy sobie najsłabszego skina e, z tych e, punktów bitewnych, bo mi się sporo już nazbierało i zrobię jeszcze maksymalną bitwę. Tylko wiecie, z maksymalną skrzynką, żeby tutaj nie było jakiegoś e, super mega dużego przedłużania. I ja chcę jeszcze się zweryfikować, czy to moje szczęście jest naprawdę dzisiaj takie słabe, czy uda mi się zwyciężyć czteroosobową bitwę na Duck Case'ie, czyli dosyć potężnej skrzyni, która ma naprawdę spore możliwości, które niejednokrotnie widzieliśmy. Więc Duck Case, pokaż, co potrafisz i... Dobra, nie potrafi, nie no, dzisiaj nie jest mój dzień, widzowie, dzisiaj nie jest mój dzień. Nie siadło mi to wszystko tak, jak chciałem. Chciałem, żeby było zupełnie inaczej, ale myślę, że w kolejnym odcinku powalczymy, żeby było już lepiej. Okej? Więc tak, będziemy walczyć. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.